Cześć, witajcie na moim kanale, ja jestem Agnieszka i dzisiaj zapraszam Was na kwietniowy T B R, czyli opowiem Wam o książkach, które planuję przeczytać w kwietniu. Ze mną i z tymi T B R-ami jest tak, że ja zawsze chcę przeczytać, y, jakieś tam książki, a potem wychodzi jak wychodzi. Czasami faktycznie tego T B R-u się trzymam, a czasami tak średnio, więc no różnie to bywa. Niemniej na kwiecień taką listę też oczywiście zrobiłam, także zaczynamy. Po pierwsze chciałabym skończyć siódmy tom Harry'ego Pottera. Ja go zaczęłam chyba jakoś w grudniu zeszłego roku, ale wtedy przeczytałam <laughs> tylko dwa rozdziały. To nie jest pierwszy raz, kiedy ja tego Harry'ego Pottera czytam, dlatego no tak sobie leży i, i po prostu, e, czeka, bo raczej wy-, wyszłam z takiego założenia, że jak mnie najdzie, to sobie trochę poczytam. No ale chciałabym go w tym miesiącu jednak, e, dokończyć. Kolejna książka to Studium Zatracenia. Ja o tej książce chyba już kilka razy wspominałam. Nie wiem o niej zbyt wiele. Wiem, że jest to klimat, y, akademicki, być może nawet Dark Academia. Nie wiem, ale no mam zamiar się przekonać. Kolejna książka to Dom Sióstr Marnotrawnych. Ja tę książkę miałam już czytać dawno temu i tak, e, przekładam ją po prostu z miesiąca na miesiąc. Ale no myślę, że w tym miesiącu mi się uda, bo już wczoraj <laughs> wieczorem ją zaczęłam. Więc raczej nie ma opcji, żebym jej nie skończyła, bo mamy dopiero początek kwietnia. A o samej książce wiem tyle, że główne bohaterki to trzy siostry, które w pewnym momencie swojego życia zniknęły na jakiś tam czas, potem wróciły i nikt nie wie, co się z nimi działo w tym czasie, gdzie były. One też tego nie pamiętają, no więc ta tajemnica pojawia się już na samym początku. I no na podstawie tego prologu, który wczoraj przeczytałam, to wydaje się być naprawdę mega dziwne i intrygujące. Także no jestem bardzo ciekawa. Kolejna książka to A Heart So Fierce and Broken, czyli tom drugi, e, książki A Curse So Dark and Lonely. Ja ten pierwszy tom czytałam w styczniu i bardzo mi się podobał. Jest to retelling, e, Pięknej i Bestii. I on był tak fajnie zrobiony, bo tam mamy połączenie naszego świata ze światem, e, fantastycznym. I ten pierwszy tom zakończył się w taki sposób, że, że po prostu ten drugi trzeba przeczytać i no ciekawość mnie zżera, co tam będzie dalej, więc mam nadzieję, że w tym miesiącu mi się uda to przeczytać, bo no, z tą książką jest trochę tak jak z Domem Sióstr Marnotrawnych, też przekładam ją z miesiąca na miesiąc, bo nigdy się po prostu nie wyrabiam, ale no jak już odpaliłam ten czytnik, to może pójdzie, bo ten mój czytnik niezbyt zachęca, żeby po niego sięgać, bo strasznie długo się włącza i dosyć mocno zmula momentami, no ale jak już się go odpali, to jest, e, w porządku. A że jest już odpalony, to powinno pójść, e, gładko z tymi e-bookami. Dalej mamy Problem trzech ciał. Ja wspominałam w, chyba w podsumowaniu marca, e, właśnie, że zaczęliśmy z mężem ten serial oglądać i no podoba nam się, Aczkolwiek jest momentami dosyć dziwny i taki trochę mroczny, trochę niepokojący, ale to mówię, to są tylko takie momenty. Przez większość czasu całkiem łatwo jest nam zapomnieć, co tam się w ogóle dzieje, w jakiej sytuacji ci ludzie się znaleźli i tak dalej. No ale bardzo mnie ten serial zaciekawił i chciałabym poznać resztę tej historii, ale niekoniecznie chcę czekać na kolejne sezony, o ile takie się pojawią, więc stwierdziłam, że zabiorę się po prostu za e, książki. I dalej mamy Zakochaną służącą, która jest drugim tomem Domu Pełnego Tajemnic. Bardzo mi się ta książka podobała. To opowieść historyczna, której akcja rozgrywa się mniej więcej w latach trzydziestych dziewiętnastego wieku. Jest to połączenie obyczajówki z romansem, coś takiego. Pierwszy tom bardzo mi się podobał i jedną z bohaterek tego tomu, taką bardziej poboczną, jest służąca głównej bohaterki. I właśnie o tej służącej chyba jest tom drugi. Tak mi się wydaje, przynajmniej no tak wnioskuję po tytule i po y, końcówce tego pierwszego tomu. A ta służąca naprawdę była no, dosyć ciekawą postacią, była bardzo pogodna, tak odnosiłam wrażenie, że wszędzie było jej pełno, także wydaje mi się, że będzie bardzo przyjemnie poczytać coś właśnie o niej. I kolejna książka to Przyjaciółka B A Paris. Ja czytałam już wszystkie książki tej autorki, poza tą jedną. I no, ja nie mogę powiedzieć, że to jest moja ulubiona autorka, ale jednak te jej książki lubię. Naprawdę trzymają w napięciu, zawsze czytam je i po prostu nie mogę się doczekać, aż się dowiem, o co tam chodzi. Tylko niestety najczęściej zakończenie nie do końca przypada mi do gustu, no ale trudno, no takie jest ryzyko przy właśnie thrillerach. No ale ja to ryzyko <laughs> lubię podejmować i jestem ciekawa, jak właśnie tutaj ta książka wypadnie, bo z tymi innymi książkami bywało różnie. Wydaje mi się, że większość, większość jakby tak wziąć średnią moich ocen, to wyszłoby coś pomiędzy trzy a cztery, więc całkiem okej. Niektóre książki były no totalną pomyłką, a inne z kolei bardzo mi się podobały, więc no chętnie się przekonam, jak będzie tutaj w tej książce. I ostatnia książka na mojej liście na ten miesiąc to Foxglove. Jest to tom drugi Belladonny. Belladonna bardzo mi się podobała. Oceniłam ją chyba na cztery gwiazdki, także no podejrzewam, że ta część też mi się spodoba. W pierwszej części mamy śmierć jako jednego z bohaterów. Tutaj dołącza nam chyba jeszcze los, o ile dobrze pamiętam z końcówki pierwszego tomu. Także jestem ciekawa, co w tym tomie autorka nam wymyśliła. I za tę książkę mam zamiar zabrać się w ten weekend, więc no ją też na pewno w tym miesiącu przeczytam. I jakoś tak wyszło, że na te Osiem książek chyba, jeśli dobrze liczę, to jest jedyna książka, którą mam fizycznie na półce, co nie do końca jest dobre, no bo chciałabym jednak to wszystko wyczytywać. No ale jak już wspominałam, ja tych list się trzymam różnie, więc jest spora szansa, że po jakieś inne książki sięgnę, jeśli najdzie mi akurat na nie ochota. A jest duża szansa, że właśnie tak będzie. To będzie już wszystko w tym filmie. Jeśli chcecie, to dajcie znać, czy czytaliście którąś z tych książek, a może którąś dopiero planujecie. Dziękuję Wam za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że widzimy się w następnym. Cześć!